Siema widzu, analizka dzisiaj skrzynek, pogadamy sobie o skrzynkach, troszkę dłuższy materiał poświęcimy dzisiaj im. E, czy będzie to jakaś straszna rozkmina? Po prostu chcę najbardziej popularne skrzynki sobie tutaj znów o nich pogadać i chciałbym dzisiaj wyjść z takiego, e, z takiego jednego stwierdzenia, która skrzynka aktualnie pod inwestycję jest najlepsza. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, bo sam w głowie nawet teraz nie mam faworyta. Znaczy, mam kilka skrzynek, ale nie mam tego jednego, więc sam się jeszcze rozkminiam tą sprawę, ale wydaje mi się, że to dosyć ciekawy temat. I co? Zapraszam na mój drugi kanał na Crafty C S dwa, link do kanału będzie w opisie i na Pirate Swapika, stronę do wymiany swoich skinów, link do strony będzie w opisie. Z moim kodem ELzard macie nawet darmowe dziesięć dolarów przy wymianie tego strona, nie licz ceny craftów i charmów, więc wyjmiecie dużo przepięknych tutaj crafcioków, jest tego od zawalenia, więc polecam sobie coś fajnego wysnajpić, drogiego i sprzedać z zarobkiem na rynku Steam. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, mnóstwo płatności, macie jakieś tu misyjki, instancele, co byście chcieli. Link będzie w opisie. Więc tak, generalnie zaczynając od, to, że, od tego, że skrzynki się trzymają dobrze, to, to raczej wiecie, tak? Wiadomo, no to ostatnio to lekko takie pod upadku, można powiedzieć, ale to też jest kwestia resetu dropu i tak dalej. Ale no, trzymają się dobrze ze względu na, na liczbę po prostu graczy, jaka teraz tutaj panuje. E, pod jakim względem można było wybrać najlepszą skrzynkę? Wiadomo, najbardziej w skrzynkach się patrzy na kosę, no bo jednak otwierasz skrzynkę, to no, większość osób patrzy mm, jakby zero-jedynkowo. O, tu jest super kosa, no to jednak ta skrzynka będzie przeze mnie najbardziej otwierana. Eee, różnica w statystykach jest, bo mm, wiadomo, jak skrzynka jest w puli dropów, to też jak wypadnie, no to słuchajcie, to przyszłość jest jej. Ja postaram się omówić pod takim kątem, która skrzynka według mnie w ciągu dwóch lat najle- zrobi najlepszy procent. To będzie dzisiaj mój tutaj temat, którym będę chciał walczyć. E, postaram się coś tam przewidzieć, po prostu pogłówkować, jak to wygląda. I postaram się wybrać skrzynkę, która moim zdaniem zrobi największy procent, plus jakaś drobna analiza. Więc nie będziemy tu oceniać, wiadomo, wszystkich skrzynek, no bo jak ja bym teraz lecieć miał tak gamma dwójkę, chroma dwójkę, to ten film naprawdę mógłby trwać z trzy i pół godziny, myślę, no bo byśmy każdą skrzynkę po kolei omawiali, oglądali skiny, dawali plusy, minusy, Boże, to by trwało naprawdę nieskończoność, gdybyśmy tak omawiali teraz to wszystko, więc generalnie już wam na starcie powiem, moim zdaniem krotności najlepsze zrobią skrzynki najtańsze. E, Faworyt dzisiejszego odcinka może być moim zdaniem w ciągu dwóch najbliższych lat dużym zdziwieniem, ale wydaje mi się jednak, że to jest dobry strzał, a podam wam też drugie i trzecie miejsce. Tak staramy się zrobić, bo może faworyt was nie zadowolić moja odpowiedź. Zobaczycie po prostu z czasem, czemu tak może być. Więc zaczynając od podstaw, tak, wiadomo, najtańsze skrzynki mają największe prawdopodobieństwo tego, że zrobią w sumie najfajniejszą cenę, no bo jednak łatwiej z ceny złoty trzydzieści, tak jak skrzynia odrzutu, zrobić w przyszłości trzy złote. A ciężej no, zrobić z takiej skrzynki właśnie pryzmatu dwójki z szóstki teraz e, na przykład no tam piętnaście i pół, taką podobny procent to trzy złote z tego, no nie? Więc no, dużo, dużo ciężej takiej skrzynce. E, faktycznie ostatnio pryzmatu fajnie zaskakuje, fajnie sobie rośnie, ale jednak taka odrzutu, no moim zdaniem szybciej dojdzie do tych trzech złotych niż pryzmatu do tych szesnastu złotych. Chociaż jakby nie dawali długo skrzynki i ta skrzynka teraz była w puli dropów, no to też z tym różnie bywa. Możecie oczywiście z nie zgadzać, bo możecie wziąć bardziej skiny pod uwagę, ale skiny są ważne, ale nie aż tak zawsze, jak nam się to wydaje. Nie aż tak, no bo jednak dużo skrzynek, które ma te średnie skiny, pokazało, że jednak potrafi bardzo dużo na markecie urosnąć. E, więc tak, od razu powiem kilku moich faworytów. Przede wszystkim te trzy tutaj skrzynie, które mamy, odrzutu, ukąszenia węża i załamania, to są moi faworyci. I jeden faworyt, który jest ukryty, e, też o nim zaraz omówimy. Pryzmatu mają potencjał, owszem, ale to już jest dosyć duża cena skrzynek. Te skrzynki będą moim zdaniem rośnie, ros, roś, rosnąć wolniej. I oczywiście mogę się mylić w przyszłości, tak? To ja nie mówię, że to moja, to co ja mówię, to musi być w stu procentach pewne w przyszłości, wiadomo, to jest, to jest market, tutaj nic nie wiadomo, nie? To ja, takie ja mam odczucia aktualnie. Dlaczego tak uważam? Przede wszystkim te trzy skrzynki to są póki co top skrzynki moim zdaniem. Po pierwsze, skrzynia załamania, bardzo fajne skiny, najtańsza z kosą wśród tych trzech i moim zdaniem skrzynia dobra ze skinami po prostu i bardzo tania do tego, e, która jeszcze jest w puli dropów. Tak samo jeżeli chodzi o odrzutu, tylko jedynym tutaj plusem odrzutu już nie są skiny. No wiadomo, te czerwone są zajebiste, tak? Co by tutaj nie mówić, to że o tym gadaliśmy, ale jest tutaj większym plusem cena, tak? Niska cena. Plus otwieralność skrzynki, która jest niższa od skrzyni załamania. Więc to jest skrzynek teraz wypadnie z puli dropów, uznajemy, no nie? Więc ona w przyszłości, uznajemy, że za pół roku któraś z tych skrzynek wypada, więc za dwa lata, no ma półtorej roku, żeby urosnąć. Zobaczcie, co zrobił Snakebite, kiedy wypadł z dropu. Nie pamiętam, kiedy on dokładnie wypadł, ale mm, to zobaczcie. Wydaje mi się, że tu gdzieś była złotówka, to już go nie było w puli dropów, więc w rok zobaczcie, że ze złotówki on chyba do ilu max podskoczył, zaraz sprawdzimy. Do, do prawie dwóch złotych, e, niecały rok po wypadnięciu, tam nawet w pół z kawałkiem, czyli za pół roku wypadły, za rok z kawałkiem, czyli zobaczcie, jaką to można krotność już fajną e, sobie zrobić, jak można zdziałać. Więc wydaje mi się, że w ciągu dwóch lat te skrzynki mają duży potencjał, które mogą wypaść z puli dropów, ale właśnie zależnością jest to, że nie wiadomo, która z nich wypadnie. To jest bardzo duża zależność. Kolejną sprawą jest to, jak oglądacie supply Snakebite'a, polecam wejść na moje starsze filmy i zobaczyć, jak ten supply się strasznie zmniejsza. Może skrzynia to nie zaskakuje skinami, tak? I dużo z nas to mówi, wiem jaka jest opinia, wiem jak to wygląda, wiem na co się patrzy w skrzynkach. To pokazując, że Prime jest C S A, ta skrzynka, zobaczcie, że zrobiła złoty dziewięćdziesiąt, zobaczcie jakich niskich cen. Naprawdę w grudniu ta skrzynka kosztowała złotówkę, proszę Państwa. Ona w trzy miesiące zrobiła dwukrotność, jak tylko Prime się pokazał praktycznie. Nawet była jeszcze tańsza, bo pamiętam, że była po osiemdziesiąt siedemdziesiąt groszy jeszcze wcześniej, więc naprawdę ta skrzynka bardzo pokazała się z dobrej strony i to pokazuje tylko, jak jest po prostu, jeżeli jest Prime, jaki to potrafi być wzrost. Co zrobiły pryzmaty? Też urosły, tylko one urosły z czterech jakoś złotych, o ile się nie mylę, tak? E, mogę się mylić, zaraz też to sprawdzimy. E, tu cztery czterdzieści, one jakoś październik, one no zrobiły, ok, dwa pięćdziesiąt, czyli nie zrobiły kompletnej dwukrotności, a Snakebite zrobił, bo ta niższa cena. Więc o to mi właśnie chodzi, że jest potencjał większy moim zdaniem w tych tańszych skrzynkach, a tym większa cena, to tym ciężej na tą dwukrotność zrobić. Chociaż właśnie skrzynie pryzmatu mają zajebiste moim zdaniem skiny, pryzmatu dwójkę lubię, jest to, jest ona wysoko w mojej liście, ale według mnie aktualnie, nawet Kracz, zobaczcie, jak się rozpędził ostatnim czasem. On bardzo długo stał w miejscu, aż wreszcie wystrzelił. Więc przechodząc, Wskażę teraz skrzynkę, która jest moim zdaniem najlepsza i w ciągu dwóch lat moim zdaniem najbardziej wypali. I uwaga, bo to może wszystkich zaskoczyć. Skrzynia galerii. Dlaczego? Dlaczego skrzynia galerii, czyli skrzynia karnetowa? To jest też ryzykowne po części, ale z drugiej strony, moim zdaniem, jeżeli skrzynia galerii totalnie zniknie z C S A dwójki, to po pierwsze, spoko nóż. Moim zdaniem ten nóż jest dosyć spoko, plus to jest nóż, nie glovesy. Dodatkowo spoko czerwone skiny. Różowe też nie najgorsze, tym to jest kałach. Dodatkowo dochodzi to, że one były tylko w karnecie. Jeżeli zmienią karnet i zmienią skrzynkę, naprawdę ta skrzynia ma możliwości. Pokazały inne operacje, co one robią w dwa lata. W dwa lata skrzynie potrafią zrobić obrzydliwą krotność, jeżeli chodzi o skrzynie karnetowe, więc dla mnie to, jeżeli to zostanie, a przez dwa lata, no nie wierzę w to, że w karnetu przez dwa lata nie zmienią, przez rok, następny rok zmienią karnet, jestem pewny wtedy. No jak tego nie zrobią, to ja nie wiem, no to to jest Valve po prostu, ale mi się wydaje, że w rok to zrobią, a w rok ta skrzynia zrobi trzykrotność, myślę, że luźno, więc przebije moim zdaniem te skrzynki. I skrzynia galerii tutaj raczej będzie najlepszą skrzynką. Pamiętaj spytać, jaka jest druga najlepsza skrzynka. Według mnie. Jakby te ceny troszkę spadły, to dla mnie jest chyba, bo powiem tak, nie ryzykując jest to Snakebite, bo te skrzynie nie wiadomo kiedy wypadną z polidropów. Ryzykując jest to skrzynia załamania, potem to odrzutu. Więc możecie sobie sami odpowiedzieć, jaki wolicie styl. Tak wam powiem. Tak to mogę zrobić, bo to jest najbardziej szczere. Potem są w typu skrzynki rewolucji, klaczu i pryzmat dwójka moim zdaniem się pojawiają. No Drifted Nightmare też może być wysoko ze względu na fakt e, właśnie e, tutaj, no wiecie jak jest Drifted Nightmare, ludzie kochają tą skrzynkę, lubią bardzo otwierać, zajebiste skiny i wszystko. Tak samo rewolweru, najtańsza skrzynka z kos kosami, super, tak? Ale z drugiej strony tu już jest Spektrum dwójka, która moim zdaniem troszkę ma lepsze e, skiny niż e, rewolweru, chociaż myślałem są opinie, ale według mnie tak jest, więc tutaj też ma duży potencjał, ale patrzcie, jak mało jest skrzyni rewolweru, już trzy tysiące sześćset. Więc to, mam nadzieję, że was zaciekawiłem w tym filmie. Zostawcie suba, jeżeli was czegoś nauczyłem i jeżeli was zmotywowałem, bo oczywiście mnie to też motywuje do pracy. Jeżeli chcecie mnie wspierać, to wymieniajcie swoje skinki na PirateSwapie, kodzik ELzard i życzę miłego dzionku. Trzymajcie się widzowie. Cześć, cześć.